Panie trenerze, rozpoczynacie już, albo inaczej, już kończycie kolejny tydzień przygotowań. Przed wami kolejne mecze już weekendowe. Z kim przyjdzie wam się teraz zmierzyć w spotkaniach towarzyskich?
Gramy w weekend, w sobota, niedziela w Kobyłce pod Warszawą. Gramy pierwszy mecz z Rzeszowem. W zależności od wyniku tego meczu, jeżeli wygramy, gramy finał o 17:00 ze zwycięzcą meczu Warszawa-Bełchatów. Jeżeli przegramy, to gramy o 13:00 z przegranym meczu Warszawa-Bełchatów.
Dzisiaj widzimy nowych zawodników. Tomek Fornal, Jakub Ziobrowski. Widać, panowie przyjeżdżają w dobrych nastrojach, a także w dobrej kondycji fizycznej, chyba bez żadnych urazów.
No nie ma się co dziwić. Zdobyli Mistrzostwo Europy, potwierdzili dominację w swojej kategorii wiekowej, bo wcześniej byli mistrzami świata, więc tylko pogratulować, nastroje muszą być dobre. Ja się przede wszystkim z tego cieszę, poza tym, że oczywiście również dla naszego klubu, dla naszego miasta reprezentowali nasz klub i nasze miasto, zdobywając złoty medal, także mało mamy w mieście takich osiągnięć, ale cieszę się przede wszystkim z tego, że wrócili zdrowi, cali i bardzo optymistycznie nastawieni do pracy. Tomek Fornal praktycznie powiedział, że on może z samolotu przyjechać na trening, aczkolwiek mieli zaproszenie do Ministerstwa Sportu, byli i trochę celebrowali w Katowicach na zakończeniu kariery reprezentacyjnej przez Pawła Zagumnego, więc przyjechali, można powiedzieć, praktycznie po tych oficjalnych imprezach celebrujących to niewątpliwie bardzo ważne wydarzenie w ich życiu sportowym. Przyjechali od razu do nas i obydwaj są zdrowi, widać, że wyglądają fizycznie dobrze. Zapewne złapie ich jakiś dołek, bo tak jest nieuniknionym, szykowali się dość długo i szczyt formy miał być na Mistrzostwa Europy, także spodziewamy się tego, że mogą mieć jakieś wzloty, aczkolwiek młodość cechuje się oddzielne swoimi prawami, więc być może euforia związana z przyjazdem do Radomia, z grą w Plus Lidze spowoduje to, że tych upadków będzie mniej i formę cały czas będą trzymać. Ja się bardzo cieszę, bo w końcu możemy trenować w 13 po tym, jak dołączył David Smith, jak przyjechał Jakub Ziobrowski i Tomek Fornal, jest nas już 13 i zupełnie inaczej te treningi wyglądają. W końcu możemy sobie zaplanować formy gry. W końcu będzie rywalizacja na praktycznie już nie praktycznie, tylko i teoretycznie, i rzeczywiście na każdej pozycji, także już mamy przez te dwa ostatnie tygodnie w sumie 3, 2,5 pełny komfort pracy, jeżeli chodzi o ligę.
Wspomniał trener o tej rywalizacji. Jest ona ogromna. Dzisiaj mogliśmy zaobserwować Jakuba Ziobrowskiego, Bartek Bołoń, Michał Kędzierski, Kacper Gonciarz. Tutaj w drużynie nikt nie ma powiedziane, że za 2 tygodnie wyjdzie taka, taka szóstka. Każdy do ostatniej chwili walczy o podstawowy skład.
Dokładnie tak jest. Jak sam zauważyłeś, mamy na dzień dzisiejszy 13 ludzi i nie ośmielę się w tej chwili powiedzieć, kto wyjdzie w pierwszym meczu z Częstochową w Plus Lidze, w meczu inauguracyjnym, bo naprawdę skautujemy każdy trening, mamy po każdym treningu informację, kto jak grał, po to chociażby, żebym ja się nie sugerował swoimi jakimiś tam sympatiami, bo człowiek jest tylko człowiekiem, wiadomo, że kogoś tam można lubić mniej, kogoś bardziej, aczkolwiek wszystkich swoich zawodników bardzo szanuję i bardzo lubię, ale po to są te liczby suche, żeby mieć obiektywny obraz tego wszystkiego, jak chłopcy pracują i tak jak wspomniałeś, na każdej pozycji mamy bardzo zdrową i bardzo zaciętą rywalizację, a sezon będzie miał 30 meczy minimum, znaczy na pewno 30 meczów i na pewno play-offy, więc każdy z tych zawodników naprawdę może nam bardzo dużo pomóc w trakcie sezonu.
Na koniec wspomniał trener o liczbie, jest ta trzynastka. Czy będzie ten 14. zawodnik? Coś można powiedzieć? Będzie jeszcze jakieś minimalne wzmocnienie na jakiejś pozycji? Czegoś możemy się spodziewać? Kibice?
Myślę, że tak. Myślę, że niedługo ogłosimy transfer, który dopinamy już od dłuższego czasu, aczkolwiek dopóki nie dopniemy i nie będziemy pewni, bo już było parę razy tak, żeby wydawało nam się, że wszystko jest dogadane, a się rozmyło. Dlatego na razie, dopóki nie będzie już postawionej kropki nad i, to poinformujemy naszych kibiców i całą opinię publiczną.